Spotkaliśmy się w Milanówku, w tutejszym Milanie. Porozmawialiśmy głównie o komunikacji z zawodnikiem, o sposobie coachingu, przekazywaniu informacji podczas jednostki treningowej, w jaki sposób trener może zawrzeć informacje związane z fundamentami gry, ale zrobić to w taki sposób, żeby zawodnik czuł, że jest to jego odkrywanie, właśnie to ukierunkowane odkrywanie, a nie przekazana bezpośrednio przez trenera informacja.
Zaprosiliśmy do Milanówek jako trenerzy i klub załogę EkstraTrener. Dzisiejszy trening poprowadził pokazowy po wykładzie z pedagogiki nielinearnej Mateusz Ludwiczak.
Grupa bardzo ciekawa, trenerzy chętni do komunikacji, chętni do rozszerzania swoich horyzontów. Także myślę, że kolejny owocny dzień w zakresie rozwoju polskiej piłki.
Obserwowałem trening mojej drużyny prowadzony przez trenerów. Bardzo fajne wrażenie zatrzymywania treningu, tłumaczenia ćwiczeń, tak, może troszkę powiedzieć błędów, tak, zatrzymania, żeby dzieci same dochodziły do tego, że tak powiem, swojego jakiegoś błędu.
Ta nauka dla nas wszystkich była czymś nowym. Chciałbym, żeby trenerzy wyciągnęli z tego mega pozytywne wnioski, żeby to miało odbicie i odzwierciedlenie w ich treningu już najbliższym i też w przyszłości.